Budynek, o którym mowa w artykule trzecim ustępie drugim ustawy. I w czwórce py-, y, czytamy, że chodzi to o ustawę, mm, właśnie o charakterystyce energetycznej budynków. No i, mm, jaki to jest budynek? Zobaczmy, też znalazłam ten, ten, y, właśnie przepis, artykuł trzeci ustęp drugi ustawy o charakterystyce, y, energetycznej budynków. Tutaj akurat przegląd od A I dobrze się spisał. Nie zawsze tak jest, ale tym razem dobrze, przeczytajmy sobie to. Y, Ten właśnie artykuł stanowi, że właściciel lub, lub zarządca budynku zajmowanego przez organy wymiaru sprawiedliwości, prokuraturę oraz organy administracji publicznej o powierzchni użytkowej przekraczającej dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, w którym odbywa się obsługa interesantów, ma obowiązek sporządzenia świadectwa charakterystyki energetycznej. W przypadku braku spełnienia wszystkich tych warunków obowiązek ten nie powstaje. Czyli po prostu trzeba, y, wszystkie te warunki wymienione naraz.